Nie regulujcie odbiorników, nie przełączajcie kanału. To nie jest Minecraft na modach. Powtarzam, to nie jest Minecraft. Ale w takim razie, co to jest? Dzień dobry wszystkim, czwórka z tej strony. Witam was w kolejnym odcinku Co to jest, a na waszych ekranach w tym momencie widzicie Portal Knights, które może wyglądać bardzo znajomo, ale nie jest tą grą, co to jej tyle jest na YouTubie. Jeżeli w kilku słowach jednak chcielibyśmy określić portalowych rycerzy, to jest to bardziej lub mniej udane połączenie właśnie Minecrafta, dowolnego prostego er pe gie i postaci wyrwanych ze społecznościowych usług Nintendo. Bo inaczej tego nazwać nie da się tutaj, o. Oczywiście najbardziej w oczy rzucają się te wszystkie minecraftowe elementy. Kopanie dirta, budowanie przytulnych domostw, przeciwnicy napadający gracza po nocy, więcej dirta, crafting. Mogę tak wyliczać bardzo długo. Powiedzmy więc ogólnie, że gracz, który lubił, lubi rozgrywkę w kwadratowej piaskownicy, poczuje się tutaj jak w domu. Ale nie wszystko jest identyczne. Po pierwsze, fabuła. Portal Knights ma fabułę. Otóż kiedyś świat był jedną wielką, piękną, kwadratową krainą, która była dosyć różnorodna. Niestety w wyniku ciągu niefortunnych zdarzeń owa kraina uległa nagłemu rozpadowi i teraz podzielona jest na małe wysepki, które gdzieś tam są zawieszone w przestrzeni i w takim stanie czeka na śmiałka, który znowu ją połączy. Czy to dosłownie, czy też portalami, które są w grze, ale do tego przejdziemy trochę dalej. No i w zasadzie tyle z fabuły. Co oznacza ta fabuła dla gracza tak naprawdę? Oznacza tyle, że w przeciwieństwie do Minecrafta nie mamy tutaj jednej wielkiej kwadratowej piaskownicy, która nigdy się nie kończy, a niestety mamy kilka małych e, krainek, które są połączone ze sobą portalami, ale same w sobie są bardzo mocno skończone i ograniczone, bo żeby zdobyć jakiś konkretny materiał, bardzo często trzeba iść do innej krainy. One się między sobą dosyć mocno różnią e, zawartością fauny, flory i tamtejszych minerałów. Zaczynamy więc w krainie, która jest dosyć przyjazna dla gracza, łatwa, przyjemna i tym podobna, a, a idziemy coraz dalej w stronę bardziej niebezpiecznych, przepełnionych wrogami, a i w pewnych miejscach bossami krain, które też mają przez to więcej do zaoferowania w ramach tych minerałów i fajnych znajdziek. Kolejną rzeczą, która różni Portal Knightsów od Minecrafta, są klasy postaci, przynajmniej teoretycznie. Rozpoczynając swoją przygodę, możemy wybrać jedną z trzech klas postaci. Jest to tradycyjnie wojownik, maga albo łucznik i tutaj widzicie głównie materiał z bycia łucznikiem. Dla mnie to jest najciekawsza klasa w tym momencie. Problem polega na tym, że w zasadzie oprócz tego, że wybierzemy, w którą stronę chcemy iść i dzięki temu w jaki sposób głównie atakować przeciwników, to za dużo się tutaj nie zmienia.
Bo cały rozwój dalszy postaci polega na tym, że zabijając mobków albo na przykład kopiąc dirta, bądź też przeróżne inne minerały, zdobywamy expa. Exp zlicza nam się do poziomów postaci i kiedy wreszcie osiągniemy nowy poziom postaci, to możemy co zrobić? Kliknąć w menu postaci Level Up i teraz automatycznie wszystko nam się wyleweluje do góry. W sensie nie będziemy zarządzać naszymi statystykami, wskaźnikami i tak dalej, tylko one zostaną automatycznie przydzielone wyżej. Nie wiem, dlaczego tak jest, ale tak jest i nie będę z tym dyskutować. To, czym gracz może jednak zarządzać, to są perki. Co kilka poziomów możemy wybrać perkę. Na niektórych poziomach w tej chwili można wybrać tylko jedną, więc wybór jednej z jednej jest dosyć trudny i problematyczny. Bardzo długo się nad tym zastanawiałam, zanim wybrałam tą jedną. A na innych możemy wybierać pomiędzy dwoma. Jest to wybór bardzo trudny i na pewno musimy poświęcić mu strasznie dużo czasu, gdyż w każdej chwili możemy go zmienić. Tak, przepraszam, jestem tutaj troszeczkę ukąśliwa, że tak powiem. Nie ma tutaj czegoś takiego jak rozwój postaci, bo nie trzeba się nad tym zupełnie zastanawiać, więc jest to bardziej w tej chwili wizualny zabieg, przynajmniej w mojej ocenie. Oczywiście Portal Knights mają przed sobą jeszcze dosyć długą drogę we wczesnym dostępie. Miejmy nadzieję, że tutaj się coś pozmienia i bardziej skomplikuje, ale w tej chwili prowadzenie postaci sprowadza się do tego, że można nią, cóż, latać po świecie, zabijać mobki i kopać dirta. Bądź oczywiście minerały. A, i budować, zapomniałam o budowaniu. Co jeszcze możemy uznać, że wyróżnia Portal Knightsów nad takiego normalnego Minecrafta, to powiedzmy, że oprawa audiowizualna. Dobra, powiedzmy sobie szczerze, na mój gust całość jest lekko zbyt dziecięco-pastelowa, ale ta grafika ma swoje dobre momenty, na przykład gdy zachodzi słońce, bądź jesteśmy w jaskiniach, oświetlamy sobie całość pochodnią, wygląda to naprawdę ładnie. Więc jest bardzo porządnie, jest ładnie, tylko problem polega na tym, że jest dość płytko. Chyba czujecie to przez cały czas. Jest kilka elementów, które twórcy Portal Knightsów postanowili wrzucić do swojej produkcji, żeby nie była ona zwykłym klonem Minecrafta. Tylko że te wszystkie elementy po pierwsze są mało liczne, a po drugie w tej chwili bardzo płytkie. Więc jeżeli mam być z wami szczera, to ogólnie rozgrywka w Portal Knightsach jest bardzo przyjemna, przynajmniej przez pierwsze trzy godziny, kiedy człowiek jeszcze się nie znudzi, bo ma bardzo silne podstawy. Umówmy się, Minecraft był, jest dobrą grą. Możemy go kochać, możemy go nie lubić, możemy go nienawidzieć. Nieważne, ale skądś ten fenomen się wziął i te podstawy minecraftowe są po prostu mocne. To jak klocki Lego. Klocki Lego też są zawsze mocnymi podstawami każdej rozgrywki.
Tylko te wszystkie elementy, które zostały wrzucone do Portal Knightsów, które mają Portal Knightsów wyróżniać, w tej chwili są jeszcze za mało rozwinięte. I tak, możemy sobie zagrać w koopie, co nie jest super łatwe, bo gra ma tendencję do tego, żeby to urywać, przerywać bądź utrudniać. Na zasadzie tego, że jakaś osoba może się na przykład tylko móc podłączyć, a nie hostować z niewiadomych przyczyn i tym podobne. Ale tego jest za mało. Tej przygody, łączenia z tych światów, walk z bossami, tego jest wszystkiego o wiele, o wiele, o wiele za mało. Więc powiem wam tak, Portal Knights na mnie wywarły całkiem dobre wrażenie na zasadzie ciekawostki, natomiast nie jestem w stanie polecić ich kupna. Możecie się im przyglądać, szczególnie jeżeli lubiliście Minecrafta, szczególnie jeżeli lubicie tego typu gry jak Starbound, Terraria, Minecraft i kurczę, dużo tego jest, umówmy się. Bo to może być kolejna dobra gra, ale ona musi bardzo dużo jeszcze przejść we wczesnym dostępie, bo teraz jest po prostu płytka. Natomiast jeżeli będziecie mieć możliwość jej wypróbowania, albo ktoś wam zaoferuje darmową kopię i powie hej, spróbujcie, to nie myślcie o tym za długo, spróbujcie, zobaczcie. Naprawdę przez pierwsze dwie godziny bardzo fajnie mi się grało, nawet Spartan dwa świadkiem, że kilka razy po Dark Soulsie tak po prostu odpalałam sobie Portal Knightsów, żeby się odstresować i było przyjemnie. Tylko że po trzech, czterech godzinach już mnie zupełnie do tej gry nie ciągnie i co z tego, że ja tam mam jeszcze kupę wysepek i krain do zwiedzenia, skoro nie widzę tam nic ciekawego na ten moment. No dobra, to, to by było na tyle. Mam nadzieję, że materiał wam się podobał. Dajcie znać, czy znaliście wcześniej Portal Knightsów, co myślicie o grze, czy graliście. Dajcie znać w komentarzach. A tymczasem bardzo, bardzo wam dziękuję za obejrzenie kolejnego odcinka. Zapraszam na wszystkie kolejne i mam nadzieję, że usłyszymy się jak najszybciej. Trzymajcie się, czwórka, bez odbioru.